To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończyły się właśnie kwalifikacje do sobotniego konkursu Pucharu Świata Willingen. Wygrywa Forfang wraz z Ryo Kobayashi, dalej Kraft, drugi Kobayashi, piąty Bresadola, dalej Pedersen, Lindvik, Wellinger, Kos i Kytosaho. Ogólnie rzecz biorąc, myślałem, że dzisiaj będzie średnio ze skakaniem, bardzo średnio, a u kobiet oczywiście do skakania za bardzo nie doszło, no ale były obydwa treningi u mężczyzn i jeszcze kwalifikacje, które w miarę sprawnie udało się przepchnąć, nawet te warunki były takie w miarę, w miarę, oczywiście byli zawodnicy z słabszymi warunkami typu Johansson, typu Aman, ale ogólnie większość właśnie poza Johanssonem, która miała awansować, no to awansowała do konkursu głównego. Luta z przodu cały czas, dobrze powiedzieć, że jeden przecinek cztery dziesiąte metra na sekundę z przodu to o Jezu, jakie słabe warunki miał, a dziewięć dziesiątych Amana to już w ogóle, no bo było tak przeciętnie około dwóch metrów na sekundę, więc no na takich po prostu danych operujemy, że w okolicach dwudziestu pięciu było odejmowane zazwyczaj. Za wiatr zdarzało się też dużo, dużo więcej. Scherwen miał prawie trzy metry na sekundę z przodu, przepotężna liczba odjęta za wiatr, no ale Wellinger, przepraszam, Willingen, no to akurat to się po prostu zdarza dość często, jeżeli chodzi o warunki. W każdym razie wygrywa Ryo Kobayashi raz z Forfangiem. Forfang wyrównał rekord skoczni sto pięćdziesiąt trzy i pół metra. Szykował się do telemarku, ale jednak wcisnęło go tak mocno, że nie było nawet za bardzo śladu tego telemarku, chociaż było widać na powtórce, że się składał do telemarku, ale nic z tego za bardzo nie wyszło, ale pewnie ustany skok. Ryo Kobayashi dużo bliższy skok. Treningi słabe, nawet bardzo słabe, jak na Ryo Kobayashiego, a tutaj spisał się naprawdę świetnie i trudno powiedzieć, w jakiej jest dyspozycji Ryo. Poza tym, że jest dobrej ogólnie, ale czy jak na siebie dobrej, no naprawdę trudno powiedzieć. Trzecie miejsce Kraft. Podobno wymęczony dość Kraft, podobno do środy nie robił nic, po prostu odpoczywał psychicznie po tym. No i chcę jeszcze się tutaj odnieść do tego, co powiedział pan Błachut, co w mojej opinii jest zgodne z stanem faktycznym, że jednak Zajc no przegrał tam z warunkami w dużej mierze, chociaż wydaje mi się, że też skok nie był tam za dobry, ale jednocześnie kompletnie jest pominięte milczeniem i też nie widzę jakby w przestrzeni publicznej, czy w przestrzeni, jeżeli chodzi o fora, na przykład wątku, że Zajc skorzystał na czymś bardzo, bardzo podobnym w Planicy, że nikomu nie zawiało z tyłu, zawiało z tyłu, tylko że Ryo Kobayashiemu, który prowadził po pierwszej serii, miał dużo, dużo gorsze warunki. Przepraszam, jeżeli się pomyliłem, albo miał bardzo słabe z przodu, dużo słabszy niż Zajc, albo miał po prostu dużo mocniejszy z tyłu niż Zajc. I to raczej zostało wypchnięte gdzieś tam ze świadomości. Może to jest też kwestia tego, jak te sympatie, antypatie są w społeczeństwie rozłożone i na co akurat można położyć akcent z dużo większą jakby pewnością. Czwarte miejsce Junshiro, który bardzo dobrze skakał, jeden trening góra, drugiej dziesiątki, poza tym trzecie miejsce, tutaj też bardzo fajny skok, mimo że go mocno skręciło w prawą stronę i nawet z tego przy bardzo w porządku warunkach jednak skoczył wyraźnie za rozmiar skoczni i no ciekawe, czy jutro może naprawdę pokazać bardzo dobry skok też Junshiro, bo naprawdę dzisiaj Junshiro się świetnie spisywał. Piąte miejsce Bresadola. Po treningach tego nie było widać. Jeżeli już bym kogoś chciał tam postawić, to spodziewałem się raczej sama aż tak wysoko.
Ale naprawdę Bresadola miał skok bardzo fajny i też widać było, że on akurat miał naprawdę na samym dole też z przodu, że go trzymało, bo często było też tak, że na progu było bardzo mocno z przodu, a dalej było mocno z przodu, ale jednak to, że jest strzał za progiem od razu z przodu, to wielu zawodników trochę wyhamowywało i akurat w tej konkretnej sytuacji wiatr z przodu za, za progiem nie jest tą okolicznością sprzyjającą. Szóste miejsce Pedersen, no skok bardzo długi, ponad sto pięćdziesiąt metrów, no nie zrobił telemarku po nim, belka w dół ogólnie z dziewiątej było dość odważnie, jeżeli chodzi o rozpoczęcie, a wydaje mi się, że akurat po forfangu, tak dobrze skaczącym forfangu można było zostawić jednak tą ósmą belkę. Siódme miejsce Lindvik, skok w porządku i trochę lepiej wygląda Lindvik, ale no cały czas brakuje Lindvika tego sprzed dwóch sezonów, no cały czas tego brakuje. Ósme miejsce Wellinger, skok bardzo w porządku, ale też bez rewelacji, zresztą treningi też nie jakieś bardzo dobre jak na Wellingera. Dziewiąte miejsce Kos, no lepiej na treningach niż tutaj też, ale odbiły te narty, mu za progiem trochę nim porzucało. Skok chyba nie idealny, ale też warunki w powietrzu, nie mówię o silnym odczycie, ale o podmuchy, które raczej nie były idealnie w osi skoczni, tylko też chyba trochę z boku dostał. I dziesiąte miejsce Kytosaho, nie aż tak słabo jak na treningach, czy raczej dużo lepiej niż na treningach. I jestem ciekaw, czy na innych skoczniach też będzie dobrze, bo tutaj raczej przy względnie dużej skoczni, przy silnym wietrze z przodu, no to raczej Kytosaho powinno się skakać bardzo dobrze, ale jestem ciekaw, czy jeżeli w Lake Placid będzie w okolicach zera, no to jak będzie się Kytosaho miał z taką skocznią. Reprezentacja Polski szesnasty Zniszczoł występ, po prostu w porządku i warunki też jak najbardziej w porządku. Z innymi reprezentantami Polski wizualnie wydaje się, że warunków za bardzo nie było i na treningach wyglądało to lepiej, ale są też inne kwestie. trzydziesty czwarty Kubacki, no końcówka lotu taki z kołowrotkiem i praktycznie no na dwie nogi może za dużo powiedziane, ale podejście lądowania było takie bardzo słabe. trzydziesty siódmy Żyła, no lądowanie też nie przyłożył się do lądowania, skok średni, warunki też nie. czterdziesty dziewiąty Stoch i tutaj to wygląda średnio, bo wbrew temu co powiedział pan Rudziński, no to nie zgodzę się z tym, że Stoch jakoś niebywale spóźnił skok, raczej nie wyróżniał się tutaj w ogóle na tle reszty stawki, raczej bym tutaj nie upatrywał jakichś poważnych problemów, a raczej upatrywałbym prędkości osiemdziesiąt pięć i pół na, na godzinę. Najwolniejszy zdecydowanie ze wszystkich, a warto wspomnieć, że z tej najniższej belki, czyli z siódmej, bo Stoch skakał z ósmej, tylko jeden zawodnik miał poniżej osiemdziesiąt sześć i pół, czyli Trzofenik osiemdziesiąt sześć i cztery, Stoch miał osiemdziesiąt pięć i pół jadąc najazd wyżej. Z jego belki osiemdziesiąt sześć i jeden miał Zografski, który i tak skacze słabo, zawsze jest strasznie wolny, a i tak był szybszy o ponad pół kilometra na godzinę. Zajc, który kiedy jest w słabej formie, no to też jeździ bardzo wolno, osiemdziesiąt sześć i dwie dziesiąte na godzinę, a Marusiak jechał belkę wyżej, ok, ale ogólnie Marusiak zazwyczaj jeździ bardzo wolno i jadąc tylko belkę wyżej był o ponad kilometr szybszy. Więc z jednej strony wiem, że warunki, chociaż usilniony odczyt akurat jakoś tego bardzo mocno nie pokazał, No ale ta prędkość najazdowa napawa ogromnym niepokojem, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że nie było widać spóźnienia potężnego w powtórce. Jest no słabo to wyglądało, bardzo słabo, jeżeli chodzi właśnie o prędkość najazdową, bo ona naprawdę się wyróżnia na tle stawki i jeżeli by jeszcze równać do czołówki tej siódmej belki, no to naprawdę to wyglądało bardzo źle. I D N S Wąsek, bo jest przeziębiony. Być może pozbiera się na niedzielę, są takie głosy, ale nie ma pewności co do tego, że Polacy wystartują w piątkę w niedzielę. Oczywiście, jeżeli konkurs dojdzie do skutku, bo tutaj akurat przy tych prognozach trzeba zostawić taką gwiazdkę. Austriacy, trzynasty Fettner, występ bardzo przyzwoity, dwudziesty Trzofeik, najwolniejszy ze swojej belki, ale jednocześnie no dużo szybszy niż wielu zawodników z tej belki ósmej, co jest akurat dość zaskakujące. dwudziesty dziewiąty Hayböck, no myślałem, że będzie lepiej. Jeden trening odpuszczony, a myślałem, że no Hayböck przy tych warunkach no będzie lepiej. trzydziesty Hörl mógłby trafić lepiej, ale też raczej Hörl troszeczkę zawodzi z dyspozycją. trzydziesty dziewiąty Huber, wywalczona miejscówka w Kontynentalu i skok nierewelacyjny, ale w zupełności wystarczający. dwunasty Geiger, występ przyzwoity, warunki też nie jakieś super, hiper jak na standardy konkursu, czyli około dwóch metrów na sekundę z przodu. osiemnasty Hoffmann, skok w porządku, belka wyższa. No i kurczę, kiedy jak nie teraz, przy tak niezbyt równych warunkach, przy tym, że jest z przodu i startowy, czyli raczej będzie miał nieco wyższą belkę, no to kiedy jak nie teraz poprawić tą życiówkę? dwudzieste dziewiąte miejsce, kiedy on wielokrotnie skakał na dużo wyższym poziomie niż to dwudzieste dziewiąte miejsce, a to jest i tak życiówka, bo często te drugie skoki naprawdę mu nie wychodziły. No jestem ciekaw, czy naprawdę w końcu dzisiaj będzie ta życiówka, bo ta życiówka jak na klasę zawodnika jest relatywnie słaba, bo nawet kontynentalowcy z pozostałych nacji, pozostali kontynentalowcy niemieccy, no to jednak życiówkę mają często co najmniej nieco lepszą, zazwyczaj dużo lepszą, a on naprawdę życiówkę ma mocno średnią. dwudzieste czwarte miejsce Raimund, występ w miarę przyzwoity, było widać, jak go chwyciło i gwałtownie wpuściło w locie. trzydziesty drugi Paszke, no skok taki no mocno średni, czterdziesty drugi Laje, tym bardziej skok bardzo mocno średni. Słoweńcy. siedemnasty Domen Prevc, skok bardzo fajny, no ale podparty bardzo zdecydowanie obydwiema rękami i do tego jeszcze czterema literami, więc trzynaście i pół, dwanaście i pół mogło być nawet nieco bardziej surowo oceniony, no ale z drugiej strony jednak nie było to jechanie na plecach przez pół skoczni, tylko jednak tuż przed linią sędziowską, więc w zasadzie te noty są w miarę w porządku. dwudziesty siódmy Zajc, mówiłem już o kontekście z Planicą, z Kulm. I tutaj no po prostu prędkość najazdowa bardzo słaba, ale często kiedy Zajc jest trochę słabszej formie, nie w swojej topowej, no to jednak jeździ bardzo wolno. trzydzieste miejsce Peter Prevc, no występ powiedzmy w miarę, w miarę. czterdziesty Mogel też występ powiedzmy, że w miarę. Norwegowie jedenasty Sundal, no jego trzymało bardzo mocno, było widać, że go bardzo mocno trzyma w powietrzu i występ bardzo przyzwoity. dwudziesty piąty Estvold, nie mogę się przekonać do Estvolda, zwłaszcza kiedy te najazdy są krótkie, to mam wrażenie, że Estvoldowi to przeszkadza. No poza Bischofshofen, no to Miał to zderzenie dość brutalne, jeżeli chodzi o Puchar Świata. I pięćdziesiąty siódmy Johansson, czwarty i dziewiąty na treningu. No nie trafił najlepiej z warunkami, ale aż ciężko to wytłumaczyć, że było aż tak źle, że nawet nie było setnego metra, jeżeli chodzi o Johanssona. No bo inni sobie poradzili, mieli nawet bardzo słabe warunki, no ale taki Cecon wylądował dużo, dużo dalej, też się nie zakwalifikował, no ale przynajmniej wedle osiągniętego odczytu nie wyglądało to aż tak dramatycznie. No i to jest zaskoczenie po tych świetnych treningach, naprawdę, no, no jest to ogromne zaskoczenie. Japończycy, dwudziesty pierwszy Nikaido, występ po prostu przyzwoity, trzydzieste szóste miejsce Nakamura, trzydziesty, przepraszam, czterdziesty siódmy Takeuchi, no skok średni, warunki średnie, no ale wystarczyło. A poza tym może Nakamura w końcu po końcówce rywalizacji, jeśli chodzi o Zakopane, jego końcówkę, no bo nie przedmił kwalifikacji, chodzi mi tutaj o drużynówkę, po Mistrzostwach Świata w lotach może Nakamura skacze nieco lepiej, nieco lepiej, najlepiej w sezonie, czyli cały czas mocno średnio, ale przynajmniej na przemycie kwalifikacji, no bo nawet w takich obsadach nie dawał sobie rady, a tutaj pewnie przemknięte kwalifikacje. Szwajcarzy dwudziesty siódmy Deschwanden, występ powiedzmy, że w miarę, w miarę trzydziesty ósmy Imhof wrócił do całkiem niezłej formy i znów prędkości najazdowe dużo lepsze z tej samej belki co Kamil Stoch, dwa kilometry na godzinę więcej. czterdziesty trzeci Peje, no trochę za bardzo to odbicie poszło do kierunku, trochę za bardzo do przodu, no i skok ogólnie średni. czterdziesty czwarty Aman, no trafił bardzo źle i chyba najgorzej w stawce, jedyny, który miał poniżej metra na sekundę z tyłu, przepraszam, z przodu, no a jednak poradził sobie lepiej od niektórych zawodników. Finlandia z Estonią, dziesiąty Kytosaho, o nim akurat już mówiłem, czternasty Aigro, skok bardzo, bardzo fajny, dwudziesty trzeci Aalto, no Aalto skacze średnio, ale tutaj warunki no troszeczkę pomogły, chociaż nim nieco porzucało jeszcze w powietrzu, trzydziesty trzeci Valto, no myślę, że przy tych warunkach Valto będzie dość ciężko, relatywnie ciężko, pięćdziesiąty czwarty Etnusen, no nie trafił za dobrze, ale też wydaje mi się, że skok po prostu był już sam z siebie dość słaby i jestem ciekaw, czy jutro okaże się, że Włosi wyprzedzą Finlandię z Estonią, jeśli chodzi o Puchar Narodów łączony. Włosi, mówiłem już o Bresadoli, piętnasty Insam, skok też bardzo fajny, no i wydaje się, że jutro ten duet naprawdę może się pokusić o bardzo dobre występy. dwudzieste ósme miejsce Kampreger, występ zaskakująco dobry patrząc po treningach, a lądowanie i podejście lądowania, jak to u Kampreggera, mocno średni, też ma cały czas problemy z timingiem, ale no wiatr mu wyraźnie pomógł, jeżeli chodzi o drugą fazę lotu. pięćdziesiąty pierwszy Cecon, no nie trafił dobrze z warunkami i o włos, ale jednak nie ma go w konkursie głównym. U S A wyczyszczone z juniorów, zresztą nie ma się co dziwić, wszystkie składy wyczyszczone z juniorów, no może, może poza akurat dziewczynami, no ale Luthi i jednak Nika Prevc, no to za mocne firmy, żeby trzymać się na Mistrzostwach Świata Juniorów, chociaż akurat rok temu, no to obie panie były słabsze, ale jednak miały mocną pozycję w Pucharze Świata, no ale jednak nie pozycję liderki Pucharu Świata i czwartej chyba w tym momencie, Luthi jest chyba czwarta w Pucharze Świata, więc no szkoda byłoby je wysyłać na Mistrzostwa Świata Juniorów, bo pewnie niektórzy zapomnieli nawet, że Luthi jest jeszcze formalnie juniorką. U S A dziewiętnasty Larson, no bardzo fajne treningi, jeszcze lepszy konkurs kwalifikacyjny, bardzo to odbicie skierowane do przodu, z głową skierowane do przodu, a nie tak jak u Urlauba, że bardzo fajnie to wyglądało. czterdziesty ósmy Bickler, no wystarczyło po prostu na kwalifikację i już z samego względu przyjęcia kwalifikacji jest to fajny występ. pięćdziesiąty drugi, trzeci Dean, pięćdziesiąty szósty Urlaub, no u niego to nie wychodzi, że no bardzo gwałtowny rzut na progu wykonuje, że te narty przychodzą bardzo szybko, no i w ogóle nie nabiera wysokości, a to jest zawodnik głównie bazujący właśnie na wysokości przelotowej, no i z przodu na dużej skoczni, relatywnie dużej skoczni, no będzie się męczył Urlaub. dwudziesty drugi F O B. Warunki nie jakieś mega dobre, na treningach było nieco słabiej, ale też na bardzo fajnym poziomie. Czyżby jutro miały być w końcu punkty dla Francuzów, jeżeli chodzi o Puchar Świata? Jest to wielce niewykluczone, no bo F O B jest względnie na początku listy startowej, chociaż akurat po Pedersenie, co wydaje mi się średnio korzystne, jeżeli chodzi o Foberta, raczej bym obstawiał, że ci, którzy akurat, chociaż jeszcze nie wiadomo, ona chyba jeszcze zostanie wylosowana, ta lista startowa tak naprawdę, więc jeżeli będzie przed Pedersenem, to będzie dla niego okoliczność wielce sprzyjająca. trzydziesty piąty Marusiak, no wolno jak na swoją belkę, ale dał sobie radę dość spokojnie. czterdziesty pierwszy Ipciolu, no bardzo to odbicie kieruje w górę, ale jakoś wychodzi mu to lepiej niż u Urlauba. czterdziesty piąty Kaliniczenko, jego akurat realizator oszczędził, no bo miał jakiś tam problem, w związku z czym kilku zawodników, no widzieliśmy z dużego oddalenia, jak z kamerki internetowej, takiej sprzed piętnastu, może nawet dwudziestu lat. No i tylko pierwszą połowę lotu, tak wyszło. czterdziesty szósty Kołdelka, no występ średni, ale wystarczył. pięćdziesiąty Zografski, wolno, skok słaby, nawet bardzo słaby, ale wystarczyło, jednak Czekon nie dostał się do konkursu głównego. pięćdziesiąty drugi Szerwe. To, że ogólnie się całkiem fajnie zaprezentował w miarę przyzwoicie, no to już jest na jakiś tam plus. pięćdziesiąty piąty Kacina, pięćdziesiąty ósmy Szpulbert, tutaj nie będę za dużo mówił, no bo Rumuni skaczą jak skaczą i naprawdę nawet jak na swoje możliwości, no to chociażby dwa lata temu prezentowali się dużo, dużo lepiej, czy to Feldoran, czy Czacina, czy Czacina nawet rok temu się dużo lepiej prezentował, a tak, no to naprawdę średnio to wygląda i tak jak mówiłem, to przy okazji chyba Igrzysk Olimpijskich Młodzieży wygląda bardzo źle to, że tam nie ma dopływu nowych zawodników, którzy prezentowaliby jako taki poziom podobny chociażby do Żipescu, który jest chyba takim ostatnim zawodnikiem bez podziału na płcie, jeżeli chodzi o Rumunię, który prezentuje jako taki poziom, jeżeli chodzi o juniora, bo dalej no to zawodników troszeczkę jest i zawodniczek, ale ich poziom sportowy jest naprawdę bardzo, bardzo przeciętny. I ogólnie jeszcze można dodać do Kanadyjek, że no posypał im się skład, no bo jednak Straight prawdopodobnie, czy do końca sezonu trudno powiedzieć, ale jednak wypada razem z Eilers, więc zostały tylko dwie Kanadyjki do rywalizacji. No i do tego deadline minął, jeżeli chodzi o Norwegów, zapomniałem o tym wspomnieć. No nie ma głównego sponsora, miał być do dwudziestego dziewiątego stycznia i nie ma. No i ciekawe, czy rozpoczynamy właśnie proces, który zapoczątkuje upadek skoków norweskich, czy raczej znaczny regres, no bo jest to jednak miejsce, które jest po prostu kolebką skoków narciarskich, czy tego chcemy, czy nie.
No a jest też jedna wspólna kwestia już z Finami, czyli Viaplay, czyli to, że jednak te skoki są za paywallem. Oczywiście dla fanów no to de facto nie jest to przeszkoda, no ale dla szerszego widza no to może jednak sobie wybrać coś innego, nie jest to w ogólnodostępnej telewizji, więc też popularność będzie niższa, no i siłą rzeczy przez to kontrakty reklamowe czy sponsorskie będą niższe i pod tym względem chociażby w Polsce jest dużo, dużo lepiej i też jako rynek medialny, no Polska jest teraz na pierwszym miejscu, biorąc pod uwagę, że wyprzedziła Niemcy, gdzie potencjalnych widzów jest ponad dwa razy więcej, jeżeli chodzi o liczbę ludności, no to jednak pokazuje też przy okazji, w którym miejscu jest Polska, jeżeli chodzi o bazę sponsoringową i na co może sobie pozwolić, więc nie do końca trafia do mnie ten argument, że Polacy są dużo biedniejsi, jako skoki narciarskie oczywiście, niż chociażby pozostałe ekipy top sześć, bo szczerze mówiąc akurat to nie do końca do mnie trafia, może z wyłączeniem akurat Niemiec. To tyle. Do usłyszenia.